Dziś na kanale o technologii nowe Xboxy po 3 latach. No w sumie już nie takie nowe, bo minęły ponad 3 lata od premiery konsol nowej generacji. Ostatnio wspominaliśmy o tym, bo robiliśmy odcinek na temat PlayStation 5 po 3 latach, a dzisiaj spojrzymy na drugą stronę barykady, a konkretnie na konsolę Xbox Series S oraz X. No i pojawia się podstawowe pytanie, jak Xbox Series zniósł próbę czasu? I to zależy, o którym z tych Xboxów mówimy, bo jeżeli chodzi o Xboxa Series X, to on jest taki standardowy, on po prostu starzeje się jak PlayStation 5, czyli tego w ogóle nie czuć, bo jesteśmy dopiero w środku generacji. Jeżeli zaś chodzi o Xboxa Series S, tego tańszego, no to niestety momentami dzieje się to, o czym mówili jego krytycy, bo część ludzi mówiła 3 lata temu, że po co Microsoft wypuszcza mocniejszą i słabszą konsolę, przecież to będzie hamować świat gier. No i nie powiem, że ten Xbox hamuje świat gier, ale występują tutaj pewne problemy. Przykładowo Baldur's Gate 3. Czemu on wyszedł później na Xboxy niż na PC-ty oraz na PlayStation? Z powodu tego sprzętu, bo Microsoft uparł się, że wszystkie gry mają tak samo działać, mieć te same funkcje zarówno na tańszym, jak też na droższym Xboxie. A Baldur's Gate 3 na Xboxie Series X miał opcję działania na podzielonym ekranie w trybie kooperacji, a tutaj ta konsola nie była w stanie tego udźwignąć, ale na szczęście Microsoft raz ugiął się i pozwolił, żeby właśnie Baldur's Gate 3 wyszedł na Xboxa Series S pozbawiony tej funkcji i wydaje mi się, że takich przypadków w przyszłości będzie więcej. Zobaczymy to zapewne przy okazji premiery GTA 6, a może i wcześniej. Jednak z drugiej strony warto pamiętać, że obecność Xboxa Series S na pewno pomaga Microsoftowi w jakiejkolwiek walce z Sony. Dlaczego? No wiemy to z danych, bo Microsoft generalnie boi się jak ognia udostępniania jakichkolwiek danych dotyczących sprzedaży Xboxa. Dlaczego? Bo dostaje bęcki od PlayStation 5, ale wiemy, że chociażby w kwietniu Xbox Series S odpowiadał za 75% sprzedaży całego Xboxa. Oznacza to, że ta słabsza konsola była wybierana 3 razy częściej niż ta droższa, lepsza konsola. I ja wiem, że dla wielu osób może to być szok, bo jeżeli popatrzymy na naszą banieczkę, to wszyscy mówią, no tutaj mamy więcej pamięci, tutaj mamy napęd na płyty, ta konsola jest mocniejsza, jest lepsza, to wszystko jest prawda. Tylko pamiętajcie o jednej rzeczy. Jeżeli chcecie grać w nowe gry, nie ma żadnego tańszego sprzętu do tego niż Xbox Series S, który potrafi kosztować mniej niż 1000 zł.
Czy złożycie komputer gamingowy za mniej niż tysiaka? Nie. Czy kupicie jakieś nowe PlayStation za mniej niż tysiaka? Nie. Nawet ostatnio w sklepie widziałem PlayStation 4, a nie 5, za 1300 zł, a ten sprzęt potrafi kosztować mniej niż 1000. Zdarzały się też promocje, gdzie kosztował mniej niż 900. No i właśnie to urządzenie w połączeniu z abonamentem Game Pass to jest po prostu najtańszy sprzęt, na którym zagramy w nowe gry, więc nikogo nie powinno dziwić, że ta konsola sprzedaje się dobrze. Oczywiście jak na Xboxa. No i tutaj pojawia się pytanie, czy Xbox Series S jest konsolą idealną. Oczywiście, że nie. Ja bym już machnął ręką na jego wydajność. Wiem, że to jest kontrowersyjna opinia, ale ja tak uważam. Machnąłbym nawet na to, że nie ma napędu, bo już żyjemy w takim czasie, że jednak ta dystrybucja cyfrowa dominuje, plus Microsoft musi na czymś zarabiać, wydając tak tanie urządzenie. Jednak ten brak napędu w połączeniu z tym, że mamy tutaj zaledwie 512 GB miejsca, no to jest po prostu dramat. PlayStation 5 ma zależnie od wersji 825 GB albo 1 TB. Xbox Series X ma 1 TB. Mówię tutaj o całkowitych wartościach, bo jak się odejmie miejsce na system i tak dalej, to jest jeszcze mniej. No a tutaj mamy dysk 512 GB. Ja wiem, że w drugiej połowie roku wyszedł czarny Xbox Series S, który ma 1 terabajt miejsca, ale moim zdaniem, jako że on kosztuje 1600 zł, to on jest zupełnie nieopłacalny. Już lepiej wtedy dołożyć do Series Xa. Więc podstawową wersją Xboxa Series S jest ten tańszy model, który ma 512 GB miejsca na dane minus system. I to jest bardzo mało miejsca, zwłaszcza że rozszerzenie pamięci w konsolach nowej generacji jest problematyczne, a w przypadku Xboxa jest problematyczne podwójnie, bo oczywiście możemy podłączyć dyski na USB i trzymać tam gry starej generacji, ale jeżeli chcemy mieć więcej miejsca na nowe gry, no to już musimy dokupić pamięć. I ja Wam powiem bez bicia, uważałem, że sposób rozszerzania pamięci w Xboxach jest lepszy niż w PlayStation. No bo co robimy w PlayStation? Zdejmujemy obudowę, odkręcamy blaszkę, wkładamy dysk. Wcześniej musimy znaleźć odpowiedni dysk SSD, który jest odpowiednio szybki i kompatybilny. Przykręcamy blaszkę, zakładamy obudowę. Ja wiem, że dla większości z Was to absolutnie nie jest problem, bo Wy chcecie wymieniać ten dysk, macie jakieś umiejętności techniczne, ale dla takiego zwykłego zjadacza chleba nie chce się tego robić, on się boi otwierać konsolę nawet po to, żeby dołożyć trochę pamięci, więc ja uznałem, że jak mamy w Xboxach takie karty pamięci, no to jest po prostu genialne, bo bierzemy taką kartę pamięci, tutaj po prostu Wkładamy. No i tyle. Rozwiązanie genialne, rozwiązanie idiotoodporne. No coś niesamowitego, prawda? No z jednej strony tak, ale pamiętajmy, że jednak cena czyni cuda i kiedy za 1 terabajt szybkiej pamięci do PlayStation 5 trzeba zapłacić 300-400 zł, no to 1 terabajt takiej karty pamięci WD Black kosztuje 750 zł, czyli dużo więcej. Tylko no oczywiście jak macie Xboxa, to nie macie zbytnio wyboru. Jeżeli chcecie rozszerzyć tę szybką pamięć, to musicie kupić taką kartę pamięci, a to i tak dobrze, że one potaniały, bo teraz właśnie WD jest drugim producentem, który robi karty pamięci do Xboxa. Wcześniej był tylko jeden i dochodziło do takich kuriozalnych sytuacji, że 1 terabajt pamięci do Xboxa kosztował więcej niż cała konsola Xbox Series S. A skoro jesteśmy przy akcesoriach, to warto powiedzieć, jakie akcesoria w ostatnim czasie wydał Xbox. Więc wydał taką kartonową, chyba to jest karton jakiś albo plastik, obudowę do Xbox Series X. Ja wybrałem taką Starfieldową, bo co prawda Starfield to jest gra naprawdę badziewna, ale ja mam wszystkie konsole białe, więc dzięki temu Xbox mi pasuje po prostu do całej mojej kolekcji. Są też inne wzory, jest taki bardziej niebieski, kolorowy, jest drugi taki jeszcze z pieskiem, z bajki dla dzieci, więc karton. Xbox w ostatnim czasie wydał karton i to moim zdaniem jest poziom niżej niż plastikowy obudowy do PlayStation 5. No ale trudno, widocznie jest na to popyt, zresztą sam na to wydałem 219 zł, więc pewnie jest w tym jakiś sens. No i nikogo nie powinno w tej sytuacji dziwić, że Sony pod względem akcesoriów wypada tutaj lepiej, no bo jednak Sony wydało przełamany pad, w którym znajduje się tablet, wydało świetny technologicznie hełm VR, na który w ogóle nie ma gier i to jest niewiele, to jest drogo, to też nie ma zbytnio sensu, no ale to jest nadal więcej niż karton. Jeżeli chodzi o pady do Xboxa, one naprawdę świetnie znoszą próbę czasu, ale jest właśnie jedno ale. One nie mają haptyki, czyli rozwiązania, które wprowadziło Sony w swoim PlayStation 5 i w kontrolerze DualSense. Bo to, że my czujemy, po jakim podłożu porusza się nasza postać, to, że możemy precyzyjnie czuć, jak naciskamy spust w pistolecie i tak dalej, to są drobne, ale świetne rzeczy i Xbox ich niestety nie ma. I co prawda dużo mówi się o tym, że Microsoft do swoich padów ma wprowadzić haptykę, ale mówi się tak od czasu, kiedy wszyscy gracze prawie że jednogłośnie uznali, że ta haptyka jest super, czyli mniej więcej od dnia po premierze PlayStation 5. Od wtedy Microsoft mówi, no tak, zastanawiamy się nad tym rozwiązaniem i może kiedyś je wdrożymy.
Oczywiście haptyka wykorzystuje dużo energii, więc pady od Xboxa dłużej działają na jednym ładowaniu, w sensie na ładowaniu. One nie mają w większości wbudowanych akumulatorów, chyba że weźmiemy taki drogi model Xbox Elite Series 2 albo firmy trzeciej Turtle Beach Stealth Ultra, one mają wbudowane akumulatory. A takie bardziej zwykłe pady od Xboxa musiałem sam kupić tutaj akumulatorki Energizer, no bo one działają normalnie na baterie paluszki. Z jednej strony to jest problem, z drugiej jest zaleta. O co chodzi? No to, że mamy wbudowany akumulator, to przynajmniej dla mnie jest wygoda, bo mam i tak przynajmniej dwa pady, mam stację dokującą, jeden pad mi się rozładuje, to wkładam drugi, ale jeżeli ktoś nie ma takiej opcji, no to naładowanie pada od Xboxa będzie znacznie łatwiejsze i szybsze, no bo po prostu będzie trzeba tutaj wymienić baterię paluszki. Poza tym, jako że te pady nie mają akumulatorów, a akumulatory są tymi elementami w elektronice, które psują się najszybciej, no to te pady po prostu będą mniej awaryjne. Z drugiej strony, no po prostu paluszki w padzie, przynajmniej moim zdaniem, wyglądają troszeczkę jak dziadostwo, więc mamy tutaj coś za coś. Zresztą z jakiegoś powodu Microsoft w swoich droższych padach nie stosuje tego rozwiązania, więc chyba sam ma świadomość, że wbudowany akumulator pod wieloma względami jest lepszy i wygodniejszy. No i Sony oraz Microsoft poza standardowymi padami, które w przypadku Sony można kupić w różnych kolorach, a u Microsoftu to są wersje kolekcjonerskie, można je kustomizować, mają też oczywiście pady profesjonalne. W przypadku Sony to jest DualSense Edge, czyli bardzo wygodny pad do PlayStation 5, który jest absurdalnie drogi, bo kosztuje 1200 zł. Nie wiem, jaki normalny człowiek to kupuje. W przypadku Microsoftu takim padem jest Xbox Elite Series 2 za około 700 zł. Są to modele lepiej wykonane, wyposażone w dodatkowe przyciski, blokadę głębokości wciskania spustów i wymienne elementy, jednak dalej mają problemy choćby z dryfowaniem analogów. W internecie widać, że dużo osób narzeka też na awaryjność Elite Series 2. Niemniej nisza padów dla profesjonalistów się rozwija, czego przykładem jest chociażby testowany przez nas Turtle Beach Stealth Ultra, który w mojej opinii jest lepszym padem od Elite Series 2 i jest jednym z najlepszych padów do Xboxa. Też ma dodatkowe przyciski regulowane spusty, a do tego analogi z efektem Halla, które nie będą dryfować, mikroprzełączniki, ekran pozwalający na ustawienie ogromnej liczby opcji, czy nawet 10 profili ustawień, no i do tego jest sporo lżejszy. Cena, tak jak w przypadku pozostałych modeli profesjonalnych, moim zdaniem jest po prostu chora, bo wynosi 899 zł, ale po swoim TikToku, gdzie już pokazywałem tego pada, wiem, że wiele osób się na niego czai, czyli naprawdę w tej niszy są klienci, którzy takie, takie i nawet takie pady chcą kupować.
Opowiedzmy trochę więcej na temat konsol. Mówiłem w pierwszej części filmu, że Microsoft jak ognia boi się podawania danych sprzedażowych dotyczących Xboxów, a jak ktoś już zapyta, to mówią, że to w sumie nie chodzi o sprzedaż konsol, bo nasz ekosystem to są i jedna konsola, i druga, i pecety, i chmura, więc tego nie można porównywać. Jednak fakty są takie. PlayStation 5 sprzedaje się znacznie, ale to znacznie lepiej niż Xboxy. PlayStation 5 sprzedało się do tej pory w ponad 50 milionach egzemplarzy, z kolei Xboxy, ten i ten, razem liczone, według ostatnich przedstawionych oficjalnych danych sprzedały się w 21 milionach egzemplarzy. Załóżmy, że te liczby są wyższe, bo faktycznie Microsoft podawał te swoje dane dużo wcześniej niż Sony i niech to będzie 25 milionów sztuk, ale to i tak jest dwa razy mniej niż PlayStation 5 i to mimo obecności taniej konsoli za mniej niż 1000 zł. I tak, oczywiście mam świadomość, że zarówno PlayStation 5, jak też oba Xboxy zjada bez problemu Nintendo Switch, który do tej pory sprzedał się w ponad 130 milionach egzemplarzy. No i co tu dużo mówić, jest po prostu trzecią najczęściej kupowaną konsolą w historii, zaraz po PlayStation 2 oraz Nintendo DS, ale moim zdaniem takie porównanie byłoby nie do końca uczciwe. Dlaczego? Ponieważ Nintendo Switch wyszedł dużo wcześniej niż PlayStation 5 czy te oto dwa Xboxy. Pojawia się zatem pytanie, dlaczego Xbox sprzedaje się dużo gorzej niż PlayStation 5? No i dzieje się tak dlatego, że Xbox przegrał poprzednią generację konsol, bo Xbox One z kretesem przegrał z PlayStation 4, a tamta generacja była kluczowa. Dlaczego? Bo ona była tak naprawdę w pełni cyfrowa. Wiadomo, że już na PlayStation 3 i w Xboxie 360 pojawiły się sklepy z grami cyfrowe, można było je w ten sposób kupować, ale to właśnie PlayStation 4 oraz Xbox One bardzo mocno stawiały na cyfrową bibliotekę gier. Ludzie zbierali na tych platformach nie tylko konkretne gry, ale też znajomych, z którymi w te gry grali. No i kiedy skończyła się poprzednia generacja, trzeba było wybrać nową konsolę, to duża część z tych ludzi wybrała już ekosystem, w którym siedziała. No bo skoro ktoś kupił dużo gier na PlayStation 4 i wie, że one będą działać na PlayStation 5, no to kupował PlayStation 5, zwłaszcza kiedy PlayStation mają też jego znajomi. Jeżeli ktoś miał dużo gier na Xboxa One, no to kupował też nowszego Xboxa z tego samego powodu. Wiedzą też o tym Sony i Microsoft i właśnie z tego powodu zarówno Xbox Series jest kompatybilny z Xboxem One, ale też z Xboxem 360 oraz częściowo z pierwszym Xboxem. Z kolei PlayStation 5 bez problemu odpala gry z PlayStation 4. Po prostu jedna i drugie firmy zbierają żniwa wcześniej podjętych decyzji, no i w przypadku PlayStation te dawne decyzje były po prostu lepsze. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, to zapraszam do jednego z naszych poprzednich filmów, gdzie omówiłem te kwestie znacznie dokładniej.
Warto powiedzieć też nieco o Game Passie. Oczywiście na Xboxa można też kupować gry poza abonamentem, zarówno fizyczne, jak i cyfrowe, jednak Game Pass jawi się jako najbardziej opłacalny sposób na granie w gry na konsolach Microsoftu. Aktualnie Game Pass Ultimate to koszt 63 zł miesięcznie, chyba że po cebulacku kupimy go na promocji w Turcji lub innym Azerbejdżanie. Rocznie taki abonament kosztuje nas więc około 700 zł, czyli mniej więcej tyle samo, ile raptem dwie nowe gry AAA na konsolę. A pamiętajmy, że w przeciwieństwie do abonamentu PlayStation Plus, w Game Passie znajdziemy nie tylko starsze gry, ale też wszystkie nowości od Microsoft Studios i nie tylko, więc już na premierę można grać w takie pozycje jak Forza, Starfield, Microsoft Flight Simulator i tak dalej. To jest naprawdę kuszące. Ale skoro o grach mowa, to moim zdaniem także z powodu gier Microsoft przegrywa obecną generację. Jeżeli ktoś lubi wyścigówki albo symulatory chodzenia od Bethesdy, to oczywiście Xbox jest jak najbardziej dla niego, ale większość osób jednak preferuje najgłośniejsze na świecie gry akcji, a one wychodzą właśnie na PlayStation 5. Gry takie jak God of War, kolejne Spider-Many i tak dalej to są tytuły, o których wszyscy mówią. A kiedy na Xboxa trafiło się coś, o czym wszyscy mówią, to najpierw to był Redfall, o którym wszyscy rozmawiali, bo był tak słabą grą, a potem trafił się Starfield, o którym wszyscy rozmawiali, bo po prostu nie spełniał oczekiwań graczy. No i oczywiście warto pamiętać o tym, że nowości od PlayStation nie znajdziemy w żadnym abonamencie, jednak tak naprawdę większość ludzi nie ma czasu na granie w tytuły po 10-15 sztuk rocznie albo więcej. Z tego, co ja widzę, to są oczywiście tylko moje doświadczenia, no to większość dorosłych ludzi kupuje 2, 3, może 4 gry rocznie i czy tak naprawdę dla nich wtedy to robi dużą różnicę, czy opłacają cały czas abonament, czy po prostu kupią te kilka gier w sklepie? No właśnie nie. No i na tym korzysta PlayStation. A skoro jeszcze o abonamentach mowa, no to muszę przyznać, że moim zdaniem Game Pass troszeczkę cierpi na ten sam problem co Netflix, czyli mamy tam co prawda perełki, mamy gry wysokobudżetowe. W przypadku Xboxa wiadomo, że wysokobudżetowe, na które wszyscy czekają, to jest właśnie Forza, to jest Starfield mimo wszystko, to jest Microsoft Flight Simulator, w przyszłości to będzie też Fable załóżmy, ale większość gier dostępnych na Game Passie to są po prostu przeciętniaki. I kiedy siadamy przed tą konsolą, no to zaczynamy wybierać grę, wybierać grę, szukać gry, wybierać gry. I często okazuje się, że tak samo na Game Passie, tak samo na Netflixie, zamiast coś oglądać czy w coś grać, po prostu bardzo długo to wybieramy, bo większość treści jest tak przeciętna, że nawet nie chcemy przez nie przebrnąć w wyszukiwarce.
Więc jak widać, sytuacja Xboxa obecnie nie wygląda najlepiej, ale czy to oznacza, że Microsoft już na pewno przegrał generację? No właśnie nie, bo moim zdaniem w drugiej części tej generacji Xbox może szczególnie błyszczeć. Dlaczego? Ponieważ Microsoftowi w końcu udało się sfinalizować transakcję przejęcia Activision Blizzard, czyli to w sumie największa transakcja w historii rozrywki chyba, a na pewno w branży gier, 69 miliardów dolarów. No i właśnie dzięki tej transakcji tytułami Xboxowymi staną się takie serie jak Tony Hawk Pro Skater na przykład, Crash Bandicoot, Diablo nawet, no i oczywiście Call of Duty, o którym rozmawiali wszyscy. Czy to oznacza, że te gry będą dostępne tylko na Xboxie? Oczywiście, że nie, bo to byłoby zwyczajnie głupie. Microsoft odciąłby sobie sporą część pieniędzy. Microsoft będzie pozwalał na wypuszczanie tych wszystkich gier na platformy konkurencji, tym samym będzie Was kusił, żeby jednak kupić Xboxa. Bo jeżeli będziecie mogli kupić na przykład Diablo 5 powiedzmy za 350 zł na PlayStation albo mieć je w Game Passie obok wielu innych głośnych gier, no to na którą opcję się zdecydujecie? Będziecie chcieli być sprytni, będziecie chcieli wydawać mniej i szybko policzycie, że bardziej opłaca Wam się kupno Xboxa. Tego albo tego. W ten sposób Microsoft na Was zarobi, bo kupicie jego konsolę. Microsoft na Was zarobi, bo będziecie opłacać Game Passa. No i po trzecie, jeżeli wydacie pieniądze na daną grę na Xboxie, to nie wydacie już tych pieniędzy na PlayStation, więc Microsoft będzie rósł kosztem konkurencji. Zresztą nawet pomijając te Activision, wydaje mi się, że portfolio gier na Xboxa będzie naprawdę mocne, no chyba że te wszystkie zapowiadane tytuły okażą się takim niewypałem jak Starfield, bo czekamy na Fable, czekamy na Perfect Dark, czekamy na Ghostwire Tokyo 2. To wydaje mi się będą naprawdę dobre tytuły, w które ludzie będą chcieli grać. Do tego dochodzi też oczywiście Hellblade, ale pamiętajmy, że Microsoft ma prawa do naprawdę wielu marek, które może zacząć wykorzystywać zarówno w tej generacji, jak też w przyszłej. Dlatego powtórzę to, co mówiłem. Moim zdaniem Microsoft w drugiej części tej generacji może okazać się lepszy od PlayStation, może nie pod względem sprzedaży, bo ludzie jednak kochają PlayStation, ale pod względem jakości wypuszczanych tytułów. Pamiętajcie jednak, że ja mogę się mylić, bo uważałem, że zarówno tani Xbox przyciągnie klientów do Microsoftu razem z Game Passem. Mówiłem też, że rozszerzanie pamięci za pomocą odpowiednich kart zamiast standardowych dysków też będzie lepszą opcją, więc ja naprawdę mogę się mylić. A jeżeli mogę wyrazić jakieś życzenie, to wydaje mi się, ale nie mam pewności, bo tam sytuacja jest zagmatwana, że Microsoft ma teraz prawa do mojej ukochanej serii Black and White, więc drogi Microsoftie, jeżeli słuchasz tego filmu, no to proszę, zrób jakiś remaster jedynki, bardzo na to czekam.
A co czeka Xboxa w najbliższych miesiącach? O tym, że od zawsze mówi się, że już zaraz, już za chwilę pojawi się pad z haptyką taką jak w PlayStation 5, to już mówiłem wcześniej, ale z takich bardziej potwierdzonych informacji, no to w tym roku powinien pojawić się nowy Xbox Series X, czyli ten mocniejszy. Tylko on już nie będzie prostokątny, on nie będzie miał napędu na płyty i zamiast jednego będzie miał 2 terabajty miejsca na dane. Powiem Wam, że z powodu tego odchodzenia od napędów, od tej dystrybucji fizycznej, nie będę miał zbytnio ochoty na zmianę swojego Xboxa na nowszą wersję, ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tego, że ten trend jest nieuchronny i być może już ta albo dopiero następna generacja konsol będzie całkowicie pozbawiona napędów na płyty. No i co, to już wszystko, co miałem Wam do powiedzenia w tym, no dosyć przydługim, mam wrażenie, materiale. Mam nadzieję, że się podobał. Jak tak, to proszę o łapkę w górę, subskrypcję, być może nawet dzwoneczek. Te rzeczy są naprawdę ważne dla rozwoju tego kanału, dlatego zawsze o tym wspominam. No i porozmawiajmy w komentarzach o tym, jak do tej pory postrzegaliście Xboxa, jak widzicie jego plany na przyszłość, perspektywy. No i co? Oprócz tego w komentarzach napiszcie nasze klasyczne badanie statystyczne, jeżeli obejrzeliście ten film od początku do końca. Dzisiejsze hasło to klocek. No bo i to, i to to jest taki klocek. Więc jeżeli byliście z nami przez ten cały czas, to piszecie hasło, a my co? Widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii. Cześć!